Brakowało takiego miejsca, które byłoby na tyle wyjątkowe, że można byłoby przyciągnąć ludzi, e, pokazać im coś fajnego w Szczecinie, a w momencie, kiedy zauważyliśmy, że znajduje się, że jest jeszcze w produkcji taka hala w galerii, aczkolwiek na początku zdawało mi się, że galeria to może zły pomysł na zorganizowanie eventu, ale w momencie, kiedy zobaczyłem, jak to wygląda, wtedy pomysł na Inspiration zrodził się w mojej głowie.
Karma Agency presents Inspiration.
Przede wszystkim dwie wyjątkowe sceny. Jedną mniejszą, bardzo, bardzo kolorową, taką cukierkową wręcz powiem, e, zamkniętą, fajnie, oddzielnie postawioną i drugą główną, dwudziestometrową, e, no, z potężnym nagłośnieniem oraz e, no, ponad stu pięćdziesięcioma elementami świecącymi w ludzi, jak również e, no, no, to najnow, najnowszy pomysł, jaki zrodził się, znaczy pomysł, no najnowszy gadżet, jaki nam się tutaj udało załatwić, to bardzo duża dioda laserowa, która tutaj zabłyśnie jutro. No i również robiący ogromne wrażenie sześciometrowy ekran LEDowy, no to, to wszystko będzie można zobaczyć już jutro.
Jeżeli chodzi o samo miasto, to faktycznie dzisiaj jestem pierwszy raz. No jestem bardzo mile zaskoczony samym miastem, jak i również tym miejscem, bo zarówno jedna scena, jak i druga, no budowanie trwa i jestem naprawdę zaskoczony tym, co zobaczyłem, a jestem tutaj dopiero od godziny.
Przede wszystkim doskonałe klubowe brzmienia, house, trance i te wszystkie rytmy pośrednie, jakie towarzyszą tym stylom. No i oczywiście autorskie produkcje bardzo wielu artystów, którzy się pojawią, bo wiadoma sprawa, większość tych artystów, którzy przyjeżdżają do nas na Inspiration, to również producenci. No i zdecydowanie będą serwować również takie e, smaczki muzyczne e, ze swojej stajni, ze swoich komputerów e, i ze swoich produkcji e, i myśli przelewanych na nuty. Gorąco zapraszam na trzeciego grudnia do hali Galerii Turzyn na Inspiration. Warto.